Estoński sektor deep tech rozwija się w imponującym tempie. Już co dziesiąty start-up w tym kraju bazuje na przełomowych technologiach od medycyny i energetyki przez obronność aż po sztuczną inteligencję. Władze Estonii traktują rozwój tego obszaru jako priorytet polityki gospodarczej, a celem na 2030 rok jest niemal trzykrotne zwiększenie liczby startupów deep tech. O tym, jak Estonia buduje swoją przewagę technologiczną i co z jej doświadczeń mogłaby zaczerpnąć Polska, porozmawiamy dziś z naszą ekspertką Marleną Gołębiowską. Czym właściwie jest sektor deep tech i dlaczego to właśnie Estonia tak dynamicznie go rozwija?
Sektor deep tech to jest taki sektor, który bazuje na przełomowych technologiach. Może odwrócę trochę pytanie i zacznę od Estonii, bo często rozmawiamy o Estonii w kontekście nowych technologii i między innymi startupów. I bardzo często mamy na myśli startupy takie technologiczne, to znaczy kojarzymy Estonię z Boltem, z Wise'em, ze Skype'em, tak? I są to takie firmy, które jako pierwsze przychodzą do głowy, kiedy myślimy o estońskim sektorze startupów. Natomiast od kilku lat w Estonii poza tego typu firmami zaczynają powstawać inne firmy, takie właśnie, które bazują na przełomowych technologiach. Co to znaczy bazować na przełomowych technologiach? To znaczy, że one są wynikiem wieloletnich badań, bardzo często wymagają sporych nakładów na wejście, czyli jest to taki sektor kapitałochłonny. Wciąż są to startupy, to znaczy takie firmy o dużym potencjale wzrostu, natomiast ten sektor deep tech oznacza, że one bazują na bardzo często naukowych dokonaniach. To się wiąże właśnie z dużą kapitałochłonnością na wejściu, też czasem, który jest wymagany do tego, żeby takie firmy mogły powstać. Natomiast to, co jest na wyjściu, to bardzo często bardzo dobra pozycja konkurencyjna tych firm. Skąd to się bierze? Dlatego, że one bardzo często posiadają później w pewien sposób chronioną własność intelektualną, najczęściej w postaci patentów. No i sektor deep tech nie jest sektorem łatwym do opisania poza tym naukowym aspektem albo takich przełomowych technologii, które powstają, bo to nie jest jedna branża, to bardzo wiele branż dotyczy ten sektor. Może to być chociażby kwestia związana z medycyną, z energetyką, z obronnością, z algorytmami, ze sztuczną inteligencją, z przetwarzaniem danych. Jest bardzo wiele sektorów, branż, w ramach których ten sektor się troszeczkę, że tak powiem, zakotwicza. To znaczy, jeżeli rozwiązania, które powstają w danych branżach, są oparte na nauce, na przełomowych dokonaniach, no to wówczas mówimy o sektorze deep tech.
Dlaczego mówimy w ogóle o Estonii, o sektorze deep tech tam? Dlatego, że Estonia jest kuźnią startupów w ogóle, jest państwem, w którym per capita najwięcej mamy startupów w ogóle na świecie. Jest to państwo, w którym najwięcej mamy najwyższe finansowanie venture capital. Jest to takie finansowanie o wysokim ryzyku i znowu per capita na mieszkańca najwięcej kapitału takiego tam płynie, więc mamy gospodarkę tak naprawdę słynącą z środowiska startupowego od lat. I ostatnie lata przyniosły właśnie troszeczkę taki skręt też w polityce estońskiej, żeby to nie były tylko startupy oparte na, nie chcę powiedzieć proste startupy, bo to nie są proste startupy, tylko oparte na aplikacjach, na jakiejś takiej formie dostarczania usług klientom, użytkownikom, ale żeby to były startupy, które coś więcej wnoszą do gospodarki, bo one właśnie, te startupy z sektora deep tech, dają coś więcej nie tylko wartości takiej finansowej, ale one dają też społeczeństwu różne rozwiązania, które po prostu czynią nasze życie lepszym.
No właśnie, które obszary są dziś najważniejsze w estońskim deep techu?
I tutaj ciężko w ogóle tak mówić o... Ciężko to skategoryzować z pewnych względów, dlatego że ten sektor nie jest jeszcze aż tak super duży, chociaż jeśli zależy jak spojrzeć, bo jeżeli spojrzymy na statystykę dotyczącą całego sektora startupowego, to co dziesiąty już startup jest z tego sektora. Natomiast w tym momencie jest około 160 firm, które działają w tym obszarze i większość z nich, w tym momencie ponad 20 kilka procent, to jest ten najbardziej przydatny, można by było powiedzieć, z punktu widzenia jakby społeczeństwa. To jest to branża medtechu, czyli te wszystkie medyczne rozwiązania. W ślad za nią idzie energetyka jako kolejny element i tutaj odnawialne źródła energii, różnego rodzaju formy też przechowywania energii i tak dalej. Tutaj takie startupy powstają. I ostatnim takim ważnym elementem jest obronność. Te trzy obszary w pewien sposób odzwierciedlają trendy dzisiejsze, tak? To znaczy powstają te firmy z sektora deep tech, które powstają w Estonii, tak naprawdę odpowiadają na zapotrzebowanie dzisiejsze, tak? Czyli mamy medycynę, energetykę i obronność, czyli z punktu widzenia Estonii ta geopolityka jest na tyle istotna, że te systemy tam też powstają, czy to dotyczące właśnie systemów bezzałogowych i różnego rodzaju nowoczesnych broni, więc w tych obszarach kluczowych te firmy powstają w Estonii.
Rząd Estonii chce do 2030 roku potroić liczbę startupów. Jakimi narzędziami chce to zrobić?
To jest rzeczywiście zapisane w strategiach estońskich na 2030 rok. On się wydaje jakiś bardzo odległy, ale to tak naprawdę 5 lat, więc cel jest bardzo ambitny. I to też nie jest jedyny cel, bo tych celów jest tam wskazanych kilka w tych dokumentach. Między innymi zależy estońskim władzom, żeby te startupy właśnie patentowały, żeby chroniły swoją własność intelektualną. Dzisiaj 34% startupów, czyli tak naprawdę co trzeci, ma taką już zgłoszone jakieś patenty. Tutaj też Estonia chciałaby to zwiększyć. No ale przede wszystkim jak zwiększyć liczbę? Znaczy, co można zrobić, żeby w danym państwie firmy technologiczne chętniej podejmowały działalność? I wydawałoby się, że Estonia zna odpowiedzi na te pytania, to znaczy kilka rzeczy już robiła od lat dobrze i po prostu będzie je kontynuować, a kilka dołoży. To, co było na pewno dobre, no to stawianie na edukację. Estonia jest państwem, w zasadzie mówi się, że to jest pierwsza gospodarka cyfrowa w pełni, więc od samego początku edukacja nastawiona jest na aspekty związane chociażby właśnie z cyfryzacją. I jest też takim środowiskiem, edukacja jest nastawiona w dużym stopniu na przedsiębiorczość, więc ci młodzi Estończycy już od początku tak naprawdę są zachęcani do tego, żeby podejmować działalność gospodarczą w różnym stopniu. Drugim elementem jest oczywiście, który jest dobry, to jest estońskie prawo i regulacje, to znaczy jest to środowisko tak naprawdę bardzo dobre do zakładania działalności gospodarczej. Słynny estoński CIT, czyli w momencie, kiedy przedsiębiorstwo osiąga zysk i chce przeznaczyć ten zysk na rozwój, no to nie płaci podatku dochodowego, co jest bardzo korzystnym rozwiązaniem. I wiele firm, nie tylko zakładanych przez Estończyków, ale też osoby spoza tego państwa korzystają z tego rozwiązania, no bo dochodzimy do trzeciego punktu, szeroko rozumiane umiędzynarodowienie, czyli to, że Estonia ma e-rezydencję, pozwala zarejestrować działalność u siebie. To są takie elementy, które od lat działają. No i co dołożyć do tego, żeby ten sektor deep tech troszeczkę bardziej uaktywnić? Pomysł jest taki, żeby troszeczkę więcej, w większym stopniu zaangażować uniwersytety, żeby wprowadzić regulacje, które pokażą naukowcom, w jaki łatwy sposób może dojść do stworzenia spin-offów, czyli takich, w jaki sposób to, co rodzi się na uczelni jako wiedza taka jeszcze zamknięta w murach uniwersyteckich, przenieść w łatwy sposób i skomercjalizować. I tutaj są planowane i idą za tym praktyczne wymiary, to nie będą tylko regulacje, ale też różnego rodzaju finansowania, warsztaty, kursy, zwłaszcza jeśli chodzi właśnie o ochronę własności intelektualnej, w jaki sposób i naukowcy, i biznesmeni, bo tutaj obie te grupy potrzebują wsparcia w tym zakresie, jeśli chodzi o regulacje w tym obszarze. Co więcej, ta własność intelektualna ma stać się też taką troszeczkę w powszechnym użytkowaniu być coraz bardziej stosowana, znaczy, żeby ludzie rozumieli, czym de facto jest własność intelektualna i co daje w biznesie. Więc ten element na pewno. Wchodzą także szerokie programy zwiększania finansowania, pozyskiwania tego finansowania. Estonia też chce być jeszcze bardziej, chociaż naprawdę ciężko sobie wyobrazić inne państwo, które w tak dobrym stopniu ściąga kapitał z zewnątrz, bo tak jak mówiłam, to jest Jeśli chodzi o to finansowanie o wysokim ryzyku, państwo, które de facto numerem jeden jest na świecie. Dwójka to jest, podam te nazwy państw, żeby zrozumieć, w jakim towarzystwie jest Estonia. Dwójka to jest Singapur, trójka Izrael, jeśli chodzi o przyciąganie tego kapitału. Więc pierwsza mała Estonia, państwo bałtyckie, ściąga ten kapitał naprawdę sprawnie, natomiast wciąż planowane są pomysły na to, pojawiają się pomysły, jak ściągać ten kapitał w większym stopniu. Tutaj bez wątpienia swoją rolę do odegrania ma Startup Estonia. Jest to taka rządowa instytucja, która działa na poczet właśnie ściągania różnego rodzaju kapitału i intelektualnego, i finansowego do Estonii, więc działań jest całe mnóstwo, które będą podejmowane, będą kontynuowane te, które są. Bez wątpienia chyba wieścimy, patrząc na te słupki wzrostu liczby startupów w tym momencie, no można wieścić sukces prawdopodobnie tego 2030 roku, no bo ten sektor naprawdę dynamicznie się rozwija. Gdybym miała tak jednym słowem, zdaniem wskazać, po co w ogóle inwestować w tego rodzaju technologie, no to Estonia po prostu nie chce być znana tylko ze startupów takich bardzo tak, prostych, opartych na zwykłym popycie konsumenckim, ale pokazywać, że jest też miejscem, gdzie powstają przełomowe technologie. O tym chociażby świadczy też podejście do sztucznej inteligencji. Nie tak dawno też w jednym z podcastów Instytutu rozmawialiśmy o ich wdrożeniu sztucznej inteligencji na poziomie w szkołach jako elementu kształcenia. Jako pierwsza Estonia w Europie wdraża sztuczną inteligencję do programów kształcenia w pełni, to znaczy będą tam nie tylko lekcje, no bo nie chodzi tylko o to, żeby uczniowie rozumieli, jak korzystać ze sztucznej inteligencji, ale przede wszystkim jak ona działa, ale jak właśnie w praktyce ją wykorzystywać, do jakich zastosowań i to też tam będzie stosowane. Wielkie firmy technologiczne są już na pokładzie. Mamy OpenAI, czyli firmę obsługującą ChatGPT, czy też Anthropic, który jest twórcą modelu Claude. Więc widzimy, że cały czas wszelkie działania podejmowane w tej sferze, zarówno regulacyjnej, ale też takiej bardzo praktycznej, pragmatycznej, pchają Estonię w kierunku kontynuacji ścieżki bycia kuźnią startupów, miejscem do dobrego prowadzenia biznesu i też bardzo cyfrowym, nowoczesnym państwem.
Na koniec, czego Polska powinna się, czy mogłaby się nauczyć od Estonii, jeżeli chodzi o budowanie ekosystemu deep tech?
Ostatnio byłam na takiej konferencji, w której właśnie to było naszym celem, szukać dobrych przykładów państw z regionu i podpowiadać, co można w Polsce poprawić.
I ja naprawdę jestem orędownikiem bardzo prostych recept, które są bardzo trudne do zastosowania. Mianowicie długoterminowe myślenie. To znaczy sukces estoński nie narodził się wczoraj, ani nawet przedwczoraj, tylko 30 lat temu, kiedy estońskie władze zdecydowały się postawić na sektor ICT, na dobrą edukację dzieci. I co się wydarzyło? Mówi się o tym, że właściwie założyciele Skype'a są pierwszym pokoleniem wychowanym w pełni w takiej estońskiej wizji cyfryzacji, też kształcenia w kierunku takiej przedsiębiorczości. I oni już wiele lat temu, bo Skype jest już jakimś reliktem, prawda? Wiele lat temu zbudowali w małej Estonii wielki startup, który stał się jednorożcem, czyli takim startupem wycenianym na ponad miliard dolarów. I później nastąpił wysyp kolejnych, bo mamy właśnie wspomnianego Bolta, Wise, ale też wiele innych firm, które tam się narodziły. I te firmy teraz inwestują dalej w kolejne powstawanie kolejnych firm. To znaczy wszystko to się napędziło i mówi się o takiej kuli, która trochę napędza tą estońską gospodarkę w tym momencie. Cały czas ta kula jest podbudowywana dobrą edukacją, to znaczy ta dobra edukacja i długofalowe myślenie. Zobaczmy zresztą strategie, które tam są pisane, one są pisane bardzo konkretnie, to znaczy to, co w Polsce często się wydarza, to jest strategia, ona powstaje, po paru latach nikt do niej nie wraca, nie weryfikujemy, nie walidujemy tego, czy coś zostało zrealizowane. W Estonii tak nie ma, tam te wskaźniki są bardzo konkretnie mierzalne, oni wiedzą, w którym kierunku zmierzają, więc to długofalowe myślenie połączone z dobrą edukacją wydaje mi się takim priorytetem. Inna kwestia to są regulacje. Pozwolisz, że zapytam Cię, czy posiadasz mObywatela?
Tak.
Posiadasz. Czy wiesz, kto ostatnio korzystał z Twoich danych, jeśli chodzi o dane, które masz w Obywatelu?
Absolutnie nie.
No właśnie, i w Estonii każdy obywatel odpowiada, że wie. To znaczy pełna transparentność, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju cyfrowe kwestie, jest tam zachowana. To znaczy i bardzo jasne jest to, że i tam mamy X-Road, tą aplikację, która służy tak jak u nas mObywatel, ona jest wykorzystywana na wiele, wiele różnych sposobów. 99 do niedawna procent usług publicznych było dostępnych online. Dzisiaj to jest 100%, bo wniosek rozwodowy już też można złożyć online. To była ostatnia usługa publiczna, która była niedostępna. I teraz mamy 100%, to znaczy każdą rzecz, którą chcemy załatwić, to możemy to robić za pośrednictwem smartfona czy komputera, ale wiemy, kto przegląda nasze dane. To znaczy, jeżeli urzędnik państwowy chce coś zweryfikować z różnych powodów, czy to jest zmiana miejsca zameldowania, właśnie stan cywilny, zarejestrowanie dziecka, jakikolwiek urzędnik chce się zalogować, to jako użytkownik mamy dostęp do tego, widzimy po prostu, kto się loguje, kto uzyskuje dostęp do naszych danych. I oparcie całej cyfryzacji na tak bardzo dużej przejrzystości powoduje, że my ufamy temu państwu, to znaczy chcemy, dlaczego to było możliwe, tak, żeby tam wszystko było cyfrowe, no bo pojawiło się ten element zaufania. Często się mówi, że receptą na to jest w ogóle taki trochę skandynawski czar, bo tam w Skandynawii jest taka kultura w ogóle takiego zaufania społecznego. Są te historie o tym, że w państwach właśnie skandynawskich, nordyckich przez wiele lat ludzie nie zamykali domów, bo mieli duże zaufanie społeczne, takie szerokie. I ponoć jest taka historia tego, że na Estonię się trochę z uwagi na sąsiedztwo przelało ten element zaufania. Ja nie wierzę w takie historie, raczej wierzę w to, że po prostu wszystko jest na tyle przejrzyste i dobrze uregulowane i każdy obywatel ma świadomość tego, co się dzieje z jego danymi, że po prostu chce dołączyć do tego systemu, więc tutaj z całą pewnością, jeśli chodzi o regulacje, w tym szczególnie regulacje dla biznesu, bo o nich dzisiaj jeszcze rozmawiamy zwłaszcza, powinny wyglądać tak, że to państwo jest dla tego przedsiębiorcy czy obywatela, a nie w drugą stronę i to po prostu tam jest zachowane, więc te dwie recepty bardzo proste, ale tak trudne w realizacji często, to chyba to rzeczy, od których od Estonii małej, 1 300 000 mieszkańców, Polska jako duża gospodarka mogłaby się uczyć, jak sprawiać, żeby to środowisko powstawania firm w ogóle, ale też firm technologicznych przyciągać.
No dobrze, nasuwa się siłą rzeczy takie pytanie, bo mówisz o Estonii w samych superlatywach, o tej cyfryzacji, o startupach, o deep techu. A czy są jakieś cienie tej całej cyfryzacji, która zawładnęła tym krajem?
Oczywiście, że są, bo jeśli jest się państwem najbardziej ucyfrowionym, no to też się jest najbardziej narażonym na różnego rodzaju ataki, dezinformacje, ale też takie ataki wprost. I tutaj znowu kolejna lekcja wiele lat temu odrobiona, że Estonia jest przygotowana dobrze na te ataki. Na wspomnianej konferencji, o której rozmawialiśmy o Estonii, jeden z ekspertów zajmujących się cyberbezpieczeństwem powiedział takie zdanie, że tak naprawdę Estonia, przytaczam, to nie jest moje zdanie, tylko przytaczam z konferencji, że Estonia jest w permanentnej wojnie tak naprawdę z Rosją w tym momencie, jeżeli chodzi o kwestie cyberbezpieczeństwa, różnego rodzaju ataki. Tylko o tym się na co dzień na tyle nie mówi, dlatego że do pewnego stopnia udaje się te ataki wykryć, tak, i zabezpieczyć wszelkiego rodzaju dane. Estonia miała wielki atak, tak, na swoje państwo wiele lat temu, wyciągnęła lekcje z tego, nie bez kozery, zresztą Centrum Cyberbezpieczeństwa NATO ma swoją siedzibę właśnie w Estonii, więc oczywiście to jest pewnym kosztem, tak, bo te dane muszą być w odpowiedni sposób chronione. Natomiast z punktu widzenia obywatela to też nie jest tak, że Nie da się załatwić pewnych rzeczy też fizycznie, bo wciąż taka możliwość w wielu aspektach jest, natomiast większość osób po prostu wybiera te wersje cyfrowe, chociażby jak w wyborach, tak, zarówno tych na poziomie parlamentarnym, jak i samorządowym. Ostatnie wybory to już ponad połowa, po raz pierwszy ponad połowa obywateli zdecydowała się zagłosować zdalnie, a nie przy urnach fizycznie, więc tak naprawdę to pokazuje, że Estończycy chcą korzystać z tego typu rozwiązań i coraz więcej osób się do tego przekonuje. Jest to łatwiejsze, sprawniejsze. Minusem jest też, to może żart, ale zmniejszenie biurokracji. To znaczy, to też jest forma oszczędności, no bo małe państwa tak naprawdę muszą ponosić podobne koszty do państw dużych, jeśli chodzi o różnego rodzaju instytucje, urzędy, które muszą po prostu mieć, a w przypadku mniejszej ilości osób, obywateli, no to te koszty się troszeczkę inaczej rozkładają, więc był to trochę też sposób Estonii na oszczędności, natomiast ten sektor publiczny przez to jest troszeczkę mniejszy, ponieważ wiele rzeczy da się po prostu ominąć tego urzędnika. To oczywiście w formie trochę żartu, bo nie o to chodzi, żeby urzędników było wielu dla bycia ich po prostu istnienia. Natomiast oczywiście są pewne ryzyka, są zagrożenia, ale brand, który niesie Estonię, to znaczy takie patrzenie na to państwo w taki sposób bardzo nowoczesny, to, że jakiekolwiek raporty się nie pojawiają. Niedawno State of Tech 2024, taki raport się ukazał i właśnie Estonia jest tam wymieniana jako jedno z najlepszych państw pod względem środowiska biznesowego. To naprawdę robi wrażenie, tym bardziej, że jest to taki nasz mały, już troszeczkę odległejszy sąsiad, nie bezpośredni, ale jednak. I wydawałoby się, że to my możemy pokazywać pewne rzeczy Estończykom, a okazuje się, że naprawdę wiele dobrych pomysłów można z Estonii czerpać. Zresztą estoński CIT w Polsce też przecież znalazł zastosowanie, więc przyglądamy się temu, co Estonia wyczynia i myślę, że warto, jeśli chodzi o rozwój, zwłaszcza takich sektorów jak deep tech, przyglądać się temu, w jaki sposób włączać zwłaszcza uczelnie w Polsce, bo tutaj mamy naprawdę sporo do zrobienia, bo mamy rewelacyjnych naukowców, którzy często kończą na etapie zgłoszenia patentu tylko na uczelni, te pomysły się nie komercjalizują później, nie korzystamy z nich tak w tak dużym stopniu. Myślę, że potencjał jest ogromny do tego, żeby tutaj przyglądać się temu, co Estonia nie będzie robić i w pewien sposób kopiować, chociaż Estonia mówi, że to nie jest kopiowanie, bo oni bardzo chętnie dzielą się po prostu swoim doświadczeniem, jak takie sektory rozwijać.
Serdecznie dziękuję za wizytę i za rozmowę.
Dzięki śliczne.